Witajcie, kolejny odcinek kursu dla Product Ownerów. W poprzednim odcinku powiedzieliśmy trochę o środowisku pracy Product Ownera. Tych środowisk, jak pamiętacie, może być kilka i tak naprawdę to środowisko to jest swego rodzaju kontekst pracy Product Ownera. Jeden z najpopularniejszych kontekstów, a w zasadzie środowisk pracy, to jest oczywiście Scrum. No to jeżeli będziemy mówili o zadaniach, o roli Product Ownera, o jego relacjach z innymi uczestnikami procesu wytwarzania produktów, zwłaszcza w środowisku scrumowym, no to w takim razie, to w takim razie przypomnijmy, czym to jest, czym jest Scrum, jak to w ogóle funkcjonuje. Czyli wobec tego Scrum. Scrum jako główne hasło dzisiejszej lekcji. No to po pierwsze, czym jest Scrum, tak? No Scrum to ramy, tak? Na pewno pamiętacie, że właśnie to są pewne ramy, to są ramy dla rozwiązywania problemów, tak? Bo jeżeli mamy wyprodukować produkty, no to zwykle te produkty powinny adresować konkretne problemy. Konkretne problemy w naszej organizacji albo problemy naszych klientów. Stąd mamy pewne problemy. No tylko żeby je rozwiązać, muszę mieć uporządkowany proces. W Scrumie ten proces będzie procesem adaptacyjnym. To znaczy, że pracujemy, zbieramy wnioski, dostosowujemy się, znowu wyciągamy wnioski, znowu robimy, czyli proces będzie adaptacyjny. Wszystko to będzie prowadziło do czego? A ono będzie prowadziło właśnie do pewnego pomysłu na ten produkt, pomysłu, który adresuje problem, z którym mamy do czynienia i wobec tego narzędziem do rozwiązania tego problemu będzie nasz produkt. Czyli produkt przyniesie wartość, tak? Stąd te, te dolary. Jeżeli jestem w organizacji i usprawniam na przykład gospodarkę magazynową, to moją wartością będzie to, że wskaźnik obrotu materiałów się zwiększył, szybciej rotujemy materiały, co będzie się przekładało na pieniądze. Czyli system, który obsługuje gospodarkę materiałową, ponieważ mieliśmy z tym problem, przynosi nam konkretną kasę. Kolejnym elementem tych korzyści może być również zadowolenie naszych klientów, naszych magazynierów, którzy szybko i sprawnie obsłużą zlecenia od klientów albo zlecenia z produkcji, w zależności od tego, jaką jesteśmy firmą. Czyli wobec tego reasumując, Scrum to ramy, pewien proces postępowania, w dodatku adaptacyjny, służący do rozwiązania naszych problemów w firmie albo naszych klientów, a te problemy rozwiązujemy poprzez produkty dostarczające wartość. Super, no dobrze, no to w takim razie, a gdzie tu jest ten nasz właściciel produktu, czyli product owner? No, odpowiedź chyba będzie prosta. Jeżeli jest jakiś produkt i jest jakiś problem, to najprawdopodobniej ten nasz product owner, właściciel produktu, będzie związany i z tym problemem, i z tym produktem, który ma służyć rozwiązaniu tego problemu.
Więc za chwilę on się pewnie pojawi. Czyli na razie mamy to, tak? Po drugie, no po drugie ktoś musi się tym zająć, tak? Ktoś pracuje w tym procesie, ktoś tworzy ten produkt, ktoś niejako w cudzysłowie pilnuje, czy ten produkt faktycznie adresuje nasz problem i czy ten produkt dostarcza wartość. Dochodzimy do kolejnego elementu podejścia scrumowego, mianowicie do zespołu scrumowego, tak? Do zespołu scrumowego i także do innych elementów Scruma. Więc po pierwsze mamy zespół i ten zielony, jeżeli pamiętasz z poprzednich kursów, to ten zielony to był, pamiętacie? No właśnie, to był nasz product owner, właściciel produktu. Kolor czerwony symbolizuje Scrum Mastera, kolor niebieski symbolizuje nasz zespół deweloperski, czyli mamy zespół. Jakie inne elementy Scruma, tego środowiska właśnie, w którym działa nasz product owner? No to są właśnie po pierwsze produkty, no ale ponieważ mówimy, że one powstają w sposób adaptacyjny i stopniowy, no to używamy słowa inkrement, tak? Inkrement jako pewien produkt w danym stanie, który będzie rozwijany, tak? Czyli inkrementalna, inkrementalne wytwarzanie, wytwarzanie produktów. No i mamy też wydarzenia. Mamy różne wydarzenia, które dzieją się w tym naszym procesie, jak na przykład wydarzenie pod tytułem codzienne spotkanie, jak na przykład planowanie sprintu, jak na przykład retrospektywa, jak na przykład przegląd sprintu. Czyli to są te główne elementy Scruma, tak? To teraz, gdyby to wszystko podsumować, to można powiedzieć, że Scrum jako pewna metoda pracy, ta rama, tak, dla rozwiązywania problemów, to jest po pierwsze lekki, no żartobliwie powiem, że lekki jak piórko, że jest łatwy do zrozumienia, tak, jeden plus jeden jest dwa. Może myślicie, że jest trzy? No nie, w Scrumie będzie jeden plus jeden to się równa dwa. Super, był lekki do zrozumienia, ale dużo trudniejszy do opanowania i do wprowadzenia. Tak? Tu uwaga, uwaga, żeby być tym mistrzem w, w działaniu scrumowym, to naprawdę wymaga i pracy, i pomyślunku. Czyli lekki, łatwy do zrozumienia, zdecydowanie trudniejszy do, do wprowadzenia. No i jeszcze jeden element Scruma. Tutaj mówiliśmy o zespole, mówiliśmy o wydarzeniach, mówiliśmy o inkrementach. Jeszcze są pewne reguły działania, na pewno z naszego poprzedniego kursu pamiętacie, jakie to są reguły i o co chodzi, tak? Czyli mamy przypomnienie naszego kontekstu scrumowego, środowiska scrumowego. Product owner pojawił się jako element zespołu scrumowego. Pojawił się pewnie jako opiekun produktu i pewnie będzie miał coś do czynienia z problemem, który będzie rozwiązywany, a więc już mamy miejsce product ownera w tym całym systemie.
Jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, tutaj pojechaliśmy na wycieczkę do Aten, tak? Świątynia. Świątynia, a więc filary. Filary Scruma, tak? Na pewno pamiętacie z poprzednich odcinków, jakie to były te trzy filary. Była transparentność, była inspekcja i była adaptacja. No i o tym już nie będziemy mówić, z całą pewnością o tym pamiętacie. Pamiętacie też z odcinka, który stanowił wstęp do naszego kursu, że w kursie będą zagadki. No to wobec tego i również i taka zagadka, a rozwiązanie? A rozwiązanie będzie później. Zagadka jest taka. Na pewno wiecie, że Scrum to jest formacja młyna w grze, która nazywa się rugby. Tak? A zagadka jest taka. Kto jest aktualnym mistrzem Polski w rugby? Drużyna z jakiego miasta jest tym mistrzem, mistrzem Polski aktualnie? A no właśnie. Dla ułatwienia powiem, że jeżeli jesteście z północy, pewnie wam będzie łatwiej odpowiedzieć na to pytanie. Ale kto jest mistrzem Polski w rugby i co robi product owner, o tym, o tym powiemy w kolejnych odcinkach.